Hej, tutaj Ola, witam się z Wami w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj zaczynamy nagrywać sobie vloga. Poza tym, czy właśnie skończyłam nagrywać przed chwilą poprzedniego vloga, vloga z maratonu? Tak, dokładnie tak. Niemniej jednak mam e, fajną energię i e, no nie wiem, chciałabym nagrać vloga kolejnego. E, co się będzie w tym vlogu działo, co będę czytać? A więc em, będę kończyć książkę, którą właśnie zaczęłam na, podczas maratonu czytelniczego, ale jej nie skończyłam, czyli Dziewczyny, którymi byłam. Ale na tym się aż tak bardzo tutaj nie chcę skupiać, bo o tym powiedziałam dosyć sporo w poprzednim vlogu. Słucham też książki w audiobooku e, kryminału. W ogóle bardzo dawno nie słuchałam żadnego kryminału i teraz sięgnęłam po, ym, po kryminał, w ogóle polski kryminał pani Izabeli Janiszewskiej chyba, y, Ludzie z mgły. I w ogóle nie spodziewałam się, że tak mi się spodoba, dlatego że mówię, ja nie przypadam za kryminałem, znaczy ja nie słucham często kryminałów, nie czytam za bardzo kryminałów, a jakoś tak miałam teraz ochotę i polecała to Karateusz, więc po to sięgnęłam. Do tego też zaraz przejdziemy. I też, co bym chciała, żeby w tej, tym maratonie, tak naj... Boże, maratonie, vlogu, vlogu tak chyba najwięcej, żeby tego było, sorry za ptaki, ale to ptaki. Eee, tak, chciałabym zacząć Dziewczyny, w ogóle to ma taki podobny tytuł, Ym, Dziewczyna, kobieta inna, więc ciekawie, bo teraz czytam Dziewczyny, którymi byłam, a zaraz będę czytać Dziewczyna, kobieta inna, więc no ciekawie, ale tak. Jeśli chodzi o tą książkę tak mega szybko, to tutaj mamy, yy, jeśli chodzi o fabułę, główną bohaterkę, nastolatkę Norę, yy, która była wychowywana przez matkę, która jest taką słynną oszustką. Yy, teraz jest w więzieniu, a Nora znajduje się pod opieką swojej starszej siostry. I nagle staje w sytuacji, wstaje w środku napadu na bank wraz ze swoim byłym chłopakiem i obecną dziewczyną. I Nora przez to, że była wychowana właśnie przez matkę oszustkę, ma w sobie wiele takich, um, potrafi myśleć trochę jak taki oszust, potrafi się w wielu sytuacjach odnaleźć, no i ona jakoś tutaj właśnie w tej sytuacji napadzie na bank ma zaradzić, wiecie, ma różne te techniki oszusta wykorzystać przeciwko niemu, aby wyswobodzić innych innych po prostu tych niewol-, nie niewolników, tylko e, kurde, jak to się nazywa, e, zakładników, zakładników właśnie z, e, z tego banku. E, książka, tak jak powiedziałam właśnie w poprzednim vlogu, myślałam, że będzie mi się bardziej podobała. Sama ta akcja właśnie, która rozgrywa się w tym banku, jakoś tak, nie wiem, mnie, mega mnie nie, nie fascynuje, mnie nie wciąga. Bardziej jak już podobają mi się te retrospekcje, które są w ogóle bardzo fajnie tutaj zaznaczone, są napisane w taki sposób, czyli że mamy czarne strony, więc to jest takie duże urozmaicenie.
W ogóle to, na czym, to, to co też ta książka przekazuje i to, na czym się ta książka też w pewnej mierze opiera, to fakt tego właśnie, w jaki sposób była wychowywana Nora i to, że jej matka i potem właśnie też ojczym wręcz znęcali się nad nią psychicznie, fizycznie i ona po prostu, wiecie, nie jest w pełni wolną osobą cały czas. Ma tak, jest to książka, która opowiada o też o właśnie o walczeniu z traumą, walczeniu z przeżyciami z przeszłości i próbie od życia na nowo, uwolnienia się od tego, więc pod tym względem ta książka mi się bardziej podoba, a mówię, same wydarzenia w tym banku mniej, mniej mnie interesują. Natomiast tak, jeśli chodzi o ten kryminał, którego teraz słucham, czyli Ludzie z mgły, naprawdę bardzo mnie on wciągnął. Tutaj mamy przedstawioną historię, mm, po prostu, wiecie, pewna dziewczyna zaginęła, pewna dziewczyna właśnie zaginęła, no i od tego tutaj ta historia się rozpoczyna i jak się okazuje, no i ta historia się rozpoczyna. Sprawa ta trafiła w ręce policji, dwóch tam takich głównie osób, pani aspirant i tam aspiranta. No i oni jakąś tą sprawę próbują rozwikłać. Jak się okazuje, tych osób, które zaginęły właśnie podczas tytułowej mgły, jest trochę więcej. Ja jestem dosyć tak w sumie na początku, bo ten audiobook ma jakieś jedenaście godzin, a mi jeszcze jakieś dziewięć zostało, więc w sumie jestem raczej na początku, ale jestem bardzo w tą historię wciągnięta i bardzo mi się on podoba, więc em, duży, duży plus. I to na tyle, jeśli chodzi o to, co teraz czytam. W ogóle tak, jest godzina, w ogóle jest rano. Ja to nagrywam, jest czwartek, czwartego maja, mamy godzinę dziewiątą czterdzieści. Ja się właśnie biorę za naukę, dlatego że jutro mam egzamin z geografii i muszę jeszcze trochę powtórzyć, ale co jest świetne, będę powtarzać tutaj na dworzu, bo jest tak, taka ładna pogoda, jest słonecznie i mega mnie to cieszy, więc ja się teraz zabieram za naukę i będę też w ogóle zaraz, znaczy no za tam jakiś czas piec, znaczy robić piec um, tartaletki, takie mini tartaletki, bo moja mama ma dzisiaj imieniny i właśnie z tej okazji będę też robić dla niej i ona też będzie mieć to dla gości wtedy, więc też Wam to pokażę, mam nadzieję, że mi one <laughs> wyjdą. Trzymajcie kciuki i do zobaczenia potem.
Guys, niestety nie wyszło tak jak chciałam. <laughs> Wyszło okropnie, ale następnym razem kupię sobie do tart specjalny i będzie już ładnie. Wiem, wiem, już pokazuję. <laughs> To jest jakieś żenujące. Nawet bardzo. Jezu, nie mogę na to patrzeć, ale już. Czy właśnie zamiast powtarzać na egzamin z geografii, który zaczyna mi się za chwilę, pomalowałam się, czego nigdy, absolutnie nigdy nie robię? Możliwe, jednak to chyba zdradza moje nastawienie do tego przedmiotu, który jest moim przedmiotem rozszerzonym. Ale mam do niego bardzo dużą niechęć. Ale życzcie, życzcie mi powodzenia, zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Wow, mam szóstkę z geografii na koniec, bo mi w sumie wychodzi średnia dziewięćdziesiąt siedem, więc to już się łapie na sześć. W ogóle się nie spodziewałam, serio, myślałam, że ten egzamin będzie dużo trudniejszy, się do niego przygotowywałam dużo bardzo, a był dosyć łatwy. I też yy, nie spodziewałam się w ogóle, że będę mieć szóstkę. Licz-, w sensie cały czas jak sobie liczyłam na przykład średnią czy coś, to stawiałam, że będę mieć piątkę, co nie? A tutaj takie zaskoczenie. Ale bardzo miłe zaskoczenie, więc... Hej, przychodzę powiedzieć, że właśnie skończyłam tą książkę, czyli Dziewczynę, którymi byłam, o czym mówiłam wam, w sensie, o której mówiłam wam w poprzednim update'cie i dużo w poprzednim, e, vlogu z maratonu. I tak, czy mi się ona podobała? Mm, tak pół na pół wam powiem, dlatego że mm, tak jak mówiłam wcześniej, bardzo doceniam to, że mieliśmy tutaj w sumie duży taki aspekt tej traumy, odnajdywania się po takich no jednak bardzo wpływających na psychikę wydarzeniach i złym traktowaniu w dzieciństwie. E, więc za to ją doceniam i na przykład właśnie dlatego te czarne strony, te fragmenty z przeszłości bardziej mi się podobały, a te z teraźniejszości dużo, dużo mniej i tutaj mnie mniej ciekawiły, nawet nużyły w pewnych momentach, ale niemniej jednak uważam, że to jest dobra książka, tylko jakoś tak nie dla mnie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No, ale tak, to jest, uważam, spoko książka, dużo jest w niej akcji, ale jakoś do mnie nie przemówiła i ja jej dam takie trzy dwadzieścia pięć gwiazdki, ale uważam, że warto po nią sięgnąć i nawet Wam ją polecam, ale no mnie ona jakoś bardzo serca nie skradła, także ja teraz będę sięgać, zaraz zaczynać czytać um, Dziewczyna, kobieta inna, którą bym chciała w, tej, w tym vlogu też zrecenzować. Mam nadzieję, że mi się uda ją przeczytać do następnego czwartku, żebym Wam mogła o niej powiedzieć. Także ja zabieram się za czytanie. Hej, witam Was w takim update'cie życiowo-czytelniczym. Życiowo dlatego, że pokazywałam Wam trochę przebitek, ale nie podałam ich kontekstu, więc dla szybkiego wytłumaczenia, przebitki z wczoraj, bo w ogóle tak, mamy, mamy sobotę, godzinę osiemnastą. Przebitki z wczorajszego dnia są przebitkami z osiemnastki mojej koleżanki. Natomiast dzisiaj byłam rano, znaczy rano, po południu w pracy na dosłownie dwie godziny, więc tak, w kawiarni. A przechodząc już do książek, słucham sobie audiobooka Ludzi z mgły. Ja po to sięgnęłam tak bardzo spontanicznie, w sensie jakby polecała to Karolina Karateusz i z tego względu postanowiłam po to sięgnąć i bardzo mi się on podoba. Ja nie słucham dużo audiobooków, a serio jestem nim mega pozytywnie zaskoczona i jestem bardzo, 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 bardzo wciągnięta. Um, mówiłam Wam troszeczkę o fabule, ale tak, um, pojawia się nam także tutaj druga perspektywa, bo tak jak mówiłam, pierwsza, ogólnie mamy w sumie nie no, dwie perspektywy, dwie linie czasowe, dwie linie czasowe może tak, bo perspektyw mamy więcej, ale linie czasowe są dwie. Perspekt- linia czasowa jakby mniej więcej teraźniejsza, bo tam czasem jest, nie wiem, dwa miesiące wcześniej, teraz, ale jakby to jest jedno wydarzenie, wiecie o co chodzi. Jest związane z zaginięciem tej dziewczyny. A linia z przeszłości jest taka bardzo zagmatwana, ponieważ mamy tam chłopca i jego matkę i ta matka próbuje upozorować dla, wiecie, na zewnątrz, dla świata jakby, to, że on jest jakiś chory i ona daje mu bardzo dużo leków, dziwnych leków, chodzi z nim po lekarzach i jakby nie wiadomo, o co z nim chodzi, bo jakby jak on potem się przeciwstawia i troszeczkę nie bierze tych leków, to jest z nim wszystko okej.
Więc to jest takie mega dziwne i ciekawi mnie bardzo, do czego, wiecie, to doprowadzi potem na końcu, że jakby no podejrzewam, że te dwie, dwie linie czasowe się jakoś zbiegną i to będzie mieć jakiś, wiecie, wspólny sens, więc mega ciekawe. A perspektywa tej dziewczyny i tego zaginięcia też jest super ciekawa, ponieważ okazuje się, że tych właśnie zaginięć było trochę więcej w przeszłości i tutaj ta mgła tytułowa ma bardzo duże znaczenie i wprowadza taki super klimat, taki właśnie, no, takiego bardzo dużego ym, niepewności, takiego strachu, że no, czasami ma się trochę aż ciarki. Yy, pojawia się jakiś człowiek z mgły, więc też fajnie. Więc żeby Wam za dużo nie zdradzać, to tak, ale jestem bardzo wciągnięta. E, natomiast tak, zaczęłam wczoraj czytać tą książkę Dziewczyna, kobieta inna. Jestem na samym początku tak naprawdę, więc ja Wam jakoś dużo o niej nie powiem, bo jestem na stronie pięćdziesiątej. Ale ta książka mi się bardzo podoba. Ja wiedziałam, że tak będzie, bo ja jej kiedyś troszeczkę słuchałam w audiobooku, ale to dosłownie kawałeczek. Ale tak, ym, na razie powiem Wam tyle, że mamy tutaj historię dwunastu kobiet. Będziemy mieć, bo ja na razie przeczytałam, nie wiem, dwie te historie. Ym, w zasadzie tych jakby, no tak, dwanaście historii, ale takich jakby mm, dłuższych rozdziałów mamy nie wiem ile, ale jakby w jednym rozdziale poznajemy mm, historię z perspektyw kilku bohaterek, które są jakby w jednym środowisku. Wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. <clears throat> Na przykład pierwsza to była historia, jakby jest historia Ammy i poznajemy tutaj historię Ammy, jej potem córki i wiem, że potem ma być też jej tam takiej koleżanki, więc tak to się prezentuje. Jest to książka bardzo feministyczna, co od razu się rzuca w oczy. Tutaj te kobiety grają no praktycznie bardzo duże znaczenie. Te kobiety jak na razie i z tego co wiem, wszystkie takie mają być, są takie, są to kobiety w ogóle czarnoskóre, które mm, są, są czarnoskóre, pochodzą z bardzo różnych takich bardzo niekonwencjonalnych środowisk, są takimi bardzo dużymi feministkami i um, są takie no, nieoczywiste, nietuzinkowe. Nie często spotyka się tego typu w ogóle, mam wrażenie, motywy w książkach, co na razie mi się bardzo podoba. Za dużo Wam nie powiem, no bo jestem na początku, tak? Ale ciekawie się to czyta. Jest to w ogóle pisane w taki sposób, że tak, nie mamy tutaj dialogów, przynajmniej jak na razie, ale z tego, co tam słyszałam gdzieś na YouTubie, to właśnie nie ma tutaj dialogów, tylko wiecie, te dialogi są wplecione w formę, w całą jakby historię, więc no ciekawie. Plus, co ja też o tym wiedziałam, ale jest naprawdę takie no innowatorskie, to to, że no nie wiem, czy to zobaczycie, ale zdania są tutaj pisane z małej litery, więc e, ciekawie się to czyta. To jakoś moim zdaniem może bardzo nie wpływa na, wiecie, odbiór, ale, e, ale ciekawy, naprawdę. Więc jeśli chodzi na teraz, to tyle. W ogóle, sorry, że tak mówię może zaspa-, zaspanym głosem, ale jest ta godzina osiemnasta, a ja w ogóle nic mi się nie chce. Jest tak dramatyczna pogoda, cały dzień pada, jest szaro, ciemno, wieje. Not, not very, not very great. <laughs> Yy, I tak rano tylko było spoko i byłam na spacerze koło dziewiątej, dziesiątej i było fajnie, ale potem jak pojechałam do pracy na dwunastą, to od tego czasu zaczęło się być dramatycznie, więc tak. Więc to na tyle teraz. Bye! Hej, mam nadzieję, że ten kadr nie jest jakiś bardzo dramatyczny, ale nie chciało mi się podłączać lampy, więc usiadłam naprzeciwko okna. Mam nadzieję, że to będzie w miarę okej, ale dobra, chciałam wam tylko powiedzieć, że tak. Mamy dzisiaj poniedziałek, godzina siedemnasta dziesięć, mm, więc jest już po weekendzie. Ja się w ogóle cieszę, że się skończy ten weekend majowy, bo wreszcie się mogę zabrać do jakiejś lekcji i nie mam tak tego rozwalonego, ale okej. Co do w ogóle update'ów, to nie pokazywałam wam w ogóle jakoś za dużo przebitek z wczoraj, z dzisiaj, ale nie dzieje się zupełnie nic ciekawego. Dzisiaj się po prostu uczę od rana i wczoraj byłam w pracy, ale nawet wam nic nie nagrałam. Także, także tak, jak wróciłam, to też nic nie robiłam ciekawego. Czytałam trochę i chyba wam to nawet pokazałam, ale przechodząc do jakby update'u książkowego, bo skończyłam słuchać audiobooka um, Ludzie z mgły. Mówiłam wam o nim w sumie dosyć sporo już wcześniej i teraz chciałam tylko powiedzieć, że podtrzymać to, że mi się on serio mega podobał. Dałam mu pięć gwiazdek nawet, bo uważam, że ten klimat w ogóle, ten, ten klimat tej samej mgły był absolutnie genialny. Co więcej, ta historia sama mnie bardzo zaintrygowała, zainteresowała. Byłam bardzo zaangaż- zaangażowana, myślałam o nim podczas tego, kiedy go nie słuchałam i uważam, że rozwiązanie tej zagadki było bardzo dobre.
To jak te wszystkie kropki nam się razem połączyły, te dwie linie czasowe jak się zbiegły i jak to wszystko zostało wytłumaczone, uważam, że było naprawdę, naprawdę super. Też podobało mi się to, że, ym, że wielokrotnie jakby mieliśmy przypominane na przykład, kto jest kim, więc nie można się było w tym jakoś tak pogubić. Naprawdę bardzo, bardzo dobry kryminał. Chciałabym sięgnąć po apartament tej, tej autorki, bo wiem, że też, że to jest właśnie jej wcześniejsza nawet książka i też jest audiobook, więc chciałabym po niego sięgnąć. Mam nadzieję, że niedługo mi się to uda. Teraz mam zamiar zacząć słuchać um, trylogii kopenhaskiej. Nie wiem, czy coś o niej tutaj będę mówić w tym, w tym filmie, zobaczymy. Ale tak, jeśli chodzi o tamtą książkę, to na razie nie będę mówić, potem do Was przyjdę, myślę, z takim jej dużym podsumowaniem. Także, e, także tak, ja teraz się zabieram trochę za naukę i tak się ten dzień skończy. Potem jadę na korki z matmy, więc e, nic ciekawego, ale przynajmniej jest słonecznie, więc e, właśnie z jednej strony jest fajnie, że jest to słońce, ale z drugiej przez to mi się tak nie chce. Ja w ogóle nie mam jakichś problemów z motywacją co do, co do nauki na tej edukacji domowej, ale jak jest taka, taka ładna pogoda, to mi się, to mi się w ogóle nie chce uczyć i to jest właśnie dramatyczne, wam powiem, więc tak wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że jutro się z kimś spotkam i będzie trochę ciekawiej, ale to na tyle teraz.
Szczęśliwe dziecko.
Ja bym chciała tutaj wszystko kupić. Ty też?
Jakby, jakby ktoś mi tu dał tysiąc złotych i wpuścił, to by mi jeszcze brakło.
No. Bardzo mi się spodobały te Kazuo Ishiguro. Nie wiedziałam, że jest taki autor i one są tak bardzo ładnie wydane i bym chciała, ale nie wiem o czym są, ale chciałabym po prostu. Maja ma swoją zapiekankę.
Tak, z krewetkami. Luksusowo.
Hej, chciałam Wam tylko mega, mega szybko zrobić yy, jak się nazywa, haul. Tam było widać chyba trochę, jak pokazywałam z Mają, jak otwierałyśmy te książki, ale tak, zamówiłam sobie cztery książki i jestem się bardzo yy, zadowolona. Więc szybciutki haul. E, Susza, czyli e, po prostu ja to zamówiłam, ponieważ jest Neal Shusterman i Jarrod Shuster, Shusterman. E, ostatnio czytałam Roxy, która była wybitna, dlatego e, kupiłam ich kolejną książkę. Następnie Amerykański Brud, ja to miałam bardzo, bardzo długo w koszyku. Teraz już nawet nie pamiętam, o czym to jest, tylko właśnie pamiętam, co to, to w sumie więcej nie jest za dużo napisane, e, że pani miała księgarnię i nagle coś musiało się stać i nie ma tej księgarni. Nie wiem, nie pamiętam już za bardzo, ale y, mam to w koszyku na Empiku, miałam bardzo, bardzo, bardzo długo, więc to wreszcie zamówiłam. I to jest w ogóle dosyć grube w sumie. Następnie coś, co teraz będę czytać, Upiorne miejsce. Teraz to wszyscy bardzo polecają i ja wiem, że mi się to spodoba. To jest bardzo ciężkie podobno i takie niekonwencjonalne. I literatura japońska, więc e, świetnie. Teraz będę czytać, będzie o tym następny vlog, więc widzicie tego vloga we wtorek, a to, w czwartek, a to będzie we wtorek. I pierwsza moja książka z Tajfunów, czyli Nikt nie odpisuje. Bardzo mnie zachęcił opis i opinia Zuzy. Sorry znowu za wiatr, ale już mam go w dupie po prostu. Ehm, znaczy, przepraszam za brzydkie wyrażenie, ale tak. E, I bardzo mnie zainteresował opis i moja pierwsza książka z Tajfunów. W sensie ja czytałam bardzo dużo Tajfunów, ale nigdy nie czytałam w wersji fizycznej i to jest moja pierwsza fizyczna książka Tajfunów, więc bardzo, bardzo się cieszę. Jestem bardzo excited. Dziękuję za uwagę. Hej, przychodzę do Was tylko z takim bardzo szybkim podsumowaniem, bo widzę, że ten vlog trwa bardzo, bardzo długo. Skończyłam tę książkę, czyli Dziewczyna, kobieta inna. I powiem Wam tak, ja w ogóle ją dosyć długo czytałam, bo praktycznie tydzień, więc serio dosyć długo. Ona jest faktycznie dosyć gruba, ale nie czytało mi się jej dosyć szybko, to muszę Wam zaznaczyć. Tak jak mówiłam wcześniej, jest to książka, która porusza bardzo mocno temat feminizmu. I mamy, tak jak mówiłam wcześniej, opowieści tych dwunastu kobiet i ja wcześniej trochę źle to, źle to powiedziałam, w sensie dobrze, ale potem okazuje się, że te opowieści się jakby trochę razem zjeżdżają do tam pewnego momentu, więc tak. Ale tak, mi ta książka się tak średnio podobała, wam powiem. Bardzo ją doceniam za poruszony temat, za to, że mamy, mamy tutaj ukazane po prostu bardzo różne kobiety. Tak jak mówiłam, one są czarnoskóre, często są jakieś takie bardzo, one wszystkie są takie niekonwencjonalne, bardzo e, nieoczywiste. Mamy osoby transpłciowe, y, niebinarną osobę także, więc te, te postacie są naprawdę takie wyróżniające się. Ten język tutaj jest taki specyficzny. Ja myślałam, że nie będzie mi na przykład przeszkadzał sposób pisania tych zdań, na przykład z małej litery, czy braku tych dialogów, ale jednak trochę mnie to uwierało i ciężej mi się to przez to czytało. Też nie ukryłam tego, że z dalszym po prostu czytaniem, kiedy tych historii byśmy mieli coraz więcej, coraz więcej, to one już mnie trochę zaczynały nużyć, więc tutaj tak trochę średnio. Niemniej jednak bardzo doceniam ją za poruszony temat, ponieważ uważam, że jest naprawdę ważna pozycja, która Pomaga nam kształtować taką empatię na drugiego człowieka. Też wielokrotnie te sytuacje, z jakimi musiały mierzyć się te kobiety, były bardzo takie ciężkie i przykre. Boże, mam tutaj tego kwiatka, ale takie ciężkie i przykre właśnie. Więc bardzo ją doceniam, ale mówię, mi tak troszeczkę ten język i ta struktura stylistyczna w niektórych momentach po prostu wadziła. Też ją doceniam za to, że to jest takie nieoczywiste, ale no mówię, to są moje odczucia. Także tak, ja jej dałam takie trzy siedemdziesiąt pięć gwiazdki, więc to by było na tyle w ogóle, jeśli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się on podobał i że pomimo jego długości dotrwaliście do końca. Napiszcie koniecznie, co Wam udało się koniecznie przeczytać, co Wam udało się przeczytać w ostatnim czasie. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!